Dobra. Klasyczne dwie próby zrobimy tutaj. Oho, aż ja już czuję, że tutaj...
Ja właśnie trzy raz gram.
Okej. Wiesz, ja jeszcze nie grałem, to dla mnie to będzie nowość. Ale mi haczy, widzi to? Dupa. Tak nie będziemy grać. Tak, to, to, tak, to, to nie. O kurde, dyntka, szkoda.
Wyobraź.
Nie, jest masakra. Dobra, tak sobie spokojnie dolecimy. Oj. Za... Oj, oj, oj. Nie no, obok to było, nie? Czy nie? Mi się wydawało, że on obok uderzył. Ale dobra, tutaj się zrobiło bardzo gorąco. Jeszcze przy ścianie byłem. Uuu. Nie. Dobrze stoję. Jeden hit. Drugi. To ty... Naprawdę? Co to za gówno? Hop. Okay. Tutaj było coś do zgarnięcia. Okej, run bohatera. Spoko. Tu było zejście w nie tą stronę, co bym chciał, nie? Muszę tam do końca biec. Jeżeli dobrze pamiętam. Też zgarniemy przedmioty. Oho, cała ekipa tutaj jest. Uuu, co to miało być? Och, mi kurde ścięło, zmuliło, nie wiadomo czemu. Dobra, zabij mnie. Nie, to jest bez sensu. Dzwonek ulicy Górnika Ponurego Kamienia tu był? Aj, to nie wiedziałem. Dobra, lecimy do tych gockinów zasranych. Tam będą jaja. Mi się wydaje, że ten Rykard jest zdecydowanie łatwiejszy niż Gockini, a tak mi nie idzie. Dobra, jesteśmy tutaj.
Co to za gea?
To w Metina gramy, wiesz?
Gra.
Metina gramy sobie.
Nie. W Bloodborne doszedłem za palące się drzewo, ta gra nie jest trudna, tylko trzeba się nauczyć wrogów.
Kurde.
Za ogniskiem.
Za ogniskiem, że tu? Czekaj, czekaj, bo ja coś mi nie gra tutaj. Dobra, kurde, uderzył mnie debil. Ja uważam, że najtrudniejsze Soulsy to są te, w które pierwsze zagracie. No, ja w pierwsze jak grałem, to grałem w D S dwa, więc dla mnie to będą najtrudniejsze Soulsy. A Elden Ring jest dla mnie, no, takim... Znaczy na pierwszym strzałem to, to był dosyć, dosyć prosty. Co jest? Co tu miało być? Ej, czemu?
Jak masz ognisko sto osiemdziesiąt i wprost masz zeskok.
Mam sto osiemdziesiąt.
Wprost od ogniska się odwróć i spadnij.
Tu? Tutaj? To tak nigdy nie szedłem do bossa, powiem ci.
Tak, to bossa w życiu nie szedłem.
Ricardo did?
Ricardo? Nie, co ty? Oczywiście, że nie. Ja jestem zbyt chyba głupi na tego bossa, nie wiem. Zawsze jak mam dwa hity do końca, to się coś sypie. Wombo combo się robi dziwne i jest dyntka. I co?
Prosto i w lewo.
Jasne. W ogóle ja mam teraz inny problem. Nie wiem dlaczego mam...
Ja grałem w Kena Bridge of Spirits, to też takie disneyowskie soulsy, grałem na średnim.
Kurwa. Czemu ja mam blok kliknięty i zalokowany na stałe? O co chodzi? Patrzcie. Nic nie, nic nie trzymam, nic nie klikam, nie? A on cały czas blok. Nie mam pojęcia, o co chodzi. To jest skrót? Co to jest? To jest jakieś... Ty, ja nie znam tego, ty, ja tu nigdy nie byłem chyba. Nie wiem. To baba jest. <laughs> O Boże, dobra. I tu, aha, i tu jest bezpośrednio. Ale kozak, ty, ja nie wiedziałem o tym. Nigdy tu nie byłem, nigdy.
Ej, ja też tu nie byłem X.
O Jezu, a tu, tu od razu wychodzę, a to grube jest, to jest grube.
Jak tam repli poniedziałek?
No, ciężki, ciężki poniedziałek to był, powiem ci. Mówię całkiem szczerze.
Star Knight ładna lala.
Oj. No nie. Dupa, nie mam więcej.
Idą pyl.
Ty, bardziej to przedłuż. No to widzicie, to mamy kolejnego problema.
Ale powiem ci Piotrek,
Dobra, robimy testa obrażeń, wiecie?
łatwiejsi a na...
Dobra, chodźcie chłopaki. Proszę, proszę nie rzucać we mnie tym pizturą tą całą.
Dwa dni mnie nie było, bo się skupić musiałem na szkole i już zapomniałem, że to S L jeden hahaha.
Wiesz co, mnie nie było trzy dni, tak, tak też... O nie, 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 nie. I będą rzucać, nie? Aż ja nie podejdę. Okej, świetnie. Okej, jest dwóch. Świetnie. Dzięki za gifcika. Bardzo dzięki, Kasiu, też. <laughs>
Ile ty masz tego nazbierać?
Nie, tam na to nie patrz.
Kina to są soulsy podszyte pod disneyowską oprawę w sensie bajkową.
Ale to nigdy soulsy nie były. Nigdy o tym nie słyszałem, żeby ktoś mówił o tym, że to są soulsy. Wiesz, o co chodzi? No kurwa i dupa. Jezu.
O czyli mnie nic za bardzo nie ominęło, ostatnio byłem na Fire Giant.
No to po Fire Giancie poszedłem na e, Ricarda. Totalnie mi nie idzie. Nie wiem dlaczego. Ostatnie dwa hity mam mu zadać i zawsze ginę.
Kurde, ja muszę Sleeping Poty ogarnąć właśnie, żeby mieć tu łatwiej. Miałem jednego, oczywiście, kurde, trafiłem tak, jak w ogóle nie umiał trafić. No to idziemy szukać tych yy, ulepszaczy, nie ulepszaczy, maców.
Ja na sto dziesięć level dalej nie mogłam ich ubić, powodzenia.
A ja jestem na pierwszym, <laughs> jestem na pierwszym poziomie. Drodzy Państwo, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to gram całą grę na pierwszym poziomie, więc mam trochę problemu. <laughs> Gdzieś tutaj, bo jakoś tak to... Czemu ja biegnę w tą stronę? Przecież ja się obróciłem już dwa razy. On nie jest taki prosty. O, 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 lilkie, lilie, lilie, lilie. Tak jest, tak jest, tak jest. Super. Mamy dużo lilii, to mi się bardzo podoba. Kolejna lilia. Tutaj mamy jakiegoś dropa, no nie wiem, co to jest, kamień kowalski. O, okej. To do zapamiętania będzie w takim razie. Grzyb. Kwiat. I co? I tyle. Tworzenie. jedenaście. O kurde. Dobra, lecimy tam, zobaczymy, czy mi się uda coś ubić, bo no póki co tak średnio to widzę. Będą rzucać we mnie tym gównem. Co jest? No nie, ej, ja, ja totalnie gubię to, co chcę robić. Nie. Co? Czemu uciekł? Nie gadaj, że on uciekł od tego idealnie. I ginę. Trzy sleeping poty straciłem tylko dlatego, że mi kurde wszystko na opak poszło. Bardzo dobrze. Tak. Fajnie. Ten jeden śpi? Jeden śpi. Dzięki za gifta. Nie, nie. Gruby bardzo odporny jest póki co, to gruby jest bardzo... O nie. No i się zatrzymał w takim miejscu. Dobra, już nie będziemy też gadać. O, trafię? Działać? Aha. Unik zrobił odrzutu. No niestety. A nie, dobra, trafiony jest. Dobra. Okej.
Ale weź tu pilnuj drugą postać, a jak ona poleci w grze, to misja zakończona od razu.
Czemu? Czemu?
A czyli to robią te poty.
Tak. To jest mocne, że one to robią. Raz.
Pi. Nie, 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 nie. O, pop. Oje, nie, źle. Nie to klikłem. Boże, znowu zdupiłem. Dziękuję bardzo za gifcika. O. Nie, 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 nie. Ej, ja, ja się plątam w tym, co robię. Ja się plątam w tym, co robię, bo ja chcę szybko coś zrobić.
W sensie, że obrzydliwe stwory jak z jakiejś krainy zombie.
A to tak, bo to mają być abominacje. Pamiętaj. To muszą być abominacje. To jak najbardziej wszystko gra. Raz, dwa, trzy. Fajnie. Robimy stagera. Tak będzie lepiej. Podchodzimy bliżej. Raz, dwa. Nie, nie wierzę w to. No nie, no patrzcie, ile mu życia zostało. No przecież to są kurwa jakieś jaja. Czemu nie zrobiłem rola?
Rozumiem cię, ale czasem ciężko uniknąć takich ataków, masz wrażenie, że te stwory maja po dwa ruchy, a ty jeden.
No tak. Tak to wygląda. Źle. No i o, o.
Vernon Roche, co zrobisz dla Temerii?
Dobra. Nie, źle zdupiłem to. Raz. Ale nie jestem takim osłem. Dobra.
Ja pamiętam, że kiedyś grałem na starym komputerze Wiedźmina, pokonałem bossa ośmiornicę.
No to nice. Bo ośmiornica, wiem, który to. To był w drugiej części. Raz, dwa, trzy. I tutaj. Raz, dwa. Nie, no rola zrobiłem. Normalnie rola robiłem. Aha! On przy tym prze, przez to przejechał. Normalnie tak go? Tak go se przejechał?
I to przy zacinkach, bo komp wtedy nie domagał.
Kanał. <laughs> Gdzie jest to wejście? Tu jest. Okej. Kamienny klucz mam? Mam.
Nasi się wkurzyli, bo nie dostali to, czego oczekiwali.
A widzisz.
Przeważnie tak jest.
I mieczyk, proszę mieczyk. Tak jest. Dobra. Teraz tak. Jak mam ten mieczyk, to pomyślmy. Ładowane ataki, siła ataku ponad całą rzecz.
Co sądzisz o warszawiakach?
Co sądzę o warszawiakach? Ludzie jak ludzie dla mnie. Tak szczerze powiedziawszy. Ja tak nie przywiązuję wagi za bardzo do tego, wiesz?
A co ten miecz robi w ogóle?
Ten miecz ma umiejętność, która potrafi usypiać, a moi przeciwnicy, z którymi będę teraz walczył, są bardzo nieodporni.
Ładowane ataki zmień.
Ładowane ataki, mówisz? W sumie to nie głupie. Raz. Dziękuję bardzo za gifcika. <laughs> Bardzo dzięki. A.
Ty, Piotrek, tak grasz, jakbyś już dawno przeszedł tę grę, że pamiętasz lokację na pamięć.
No tak, bo ja grałem w to w pizdu razy, wiesz? A nie mam więcej ulepszaczy. Czy mogę trójkę kupić? Ja już bardzo dużo grałem. Ej, dobra, ja nie mam trójek. O Jezu, trójki. Dobra, póki co, to nie szukam tych trójek, po prostu lecimy na bossa. Szkoda. Myślałem, że od razu są lepsze maksymalnie, a tu dupa. Tak podejdą. Nie pamiętam zasięgu tego.
Co myślałem, że jakaś nagroda oświecenia lub jakaś laska na ciebie zlatuje albo ciekawy skarb.
No, jest takie zakończenie, że laska na ciebie jest... O, fuck. Na hita. No dobra, tutaj będzie zabawa. Chciał w ogóle mieć w głowie, że uda mi się jakikolwiek zrobić. No. Nie. Tak. O. Teraz ten mnie rzuca. I to jest idealna kompatybilność między jednym i drugim. Jezu.
Ale że robią platynę w tym jest peł.
Trzeci hit. Hita? A, cyk. I znowu to samo. Nie, nie, bo przewrót był, kurwa, masz, no klikłam przewrót, no ej.
Miałem problemy z tymi ataki Morgota walcząc tym młotem.
Dobra, tutaj mi nie idzie póki co.
Ja siedemdziesiąt H.
Zmienimy Sebosa na chwilkę. Skok był, był wykonany skok przeze mnie, który się nie wykonał w grze. Dziękuję bardzo. Aha. Dobra. Dwa. Stamina. Raz. Dwa. Jestem greedy, wiem o tym. Trzy. W dobrym miejscu stoję, nie biję. Nikt mi nie powie, że nie był na strzała. No był na strzała. I patrzcie, jak szybko się uruchomił z tym atakiem ostatnim. Bez możliwości reakcji w ogóle. Co mamy? Hit numer jeden. Hit numer dwa. Robimy tak. Cyk. Nie trafiłem. Świetnie. To się nazywa niewykorzystanie potencjału, który ci daje przeciwnik.
Czekasz na G T A sześć?
Totalnie nie. To nie jest gra, która się wpasowuje... Nie, nie, nie. Która się wpasowuje w mój styl, wiesz? O nie.
Ten skok jest źle. Chociaż w sumie z drugiej strony. Co jest? Co? I znowu to samo. Znowu to samo się wydarzyło. Fajnie. Podoba mi się. Znowu dwa razy coś innego. Okej. Stoimy w dobrym miejscu, mi się wydaje. Raz. Nie ruszam się w ogóle. Dwa.
Na co wydajesz runy, skoro grasz na level jeden?
Totalnie się nimi staram nie przejmować, wiesz? Na tej zasadzie, że jak mam runy, to może coś ulepszę, jak nie mam run, to peszek. Sobie jem te runy takie, wiesz. Gdzie on uderzył? Gdzie ja stałem? Co jest? To jest takie już, czuję, że to jest takie zabijanie tylko po to, żeby mnie skarcić, tylko tyle. I no, wkurza mnie to, że te hitboxy tak fungają niekiedy. Bo jak czuję, że jest dobrze, jak mi dobrze idzie, to tak niekiedy się hitbox trafi taki nieprzyjemny. Raz i dwa. Dobra. Hop, pięknie. Skok, atak, pięknie. I teraz on zrobi? Nie. Aha. Nie, no trafiła mnie ta. Jezus Maria. Taki też wleciał hitboxik śmieszny, no i dupa. No i teraz już nie mam łezki. No ale dobra. Mana, mana. Muszę lepiej wyczuć ten ruch, jak on się pochyla, bo ja bym chciał w miarę możliwości zresetować mu błąd. Ło, ale on farta. Chociaż popełniłem błąd. Też inny atak zrobił, niż mi się wydawało, ale dobra, to już będzie hop. No i dupa. O, nie, nie, nie. Dobrze. Co? Drugą fazę ma? Raz. Dwa. No i pięknie. Cyk. Stamina, stamina, stamina. Pięknie. Trochę z opóźnieniem, ale trzeba było. Cyk. Żeby mi tutaj zaraz hitbox dziwny nie wszedł. Proszę, proszę, proszę.
Uda się.
Brawo.
Dziękuję, dziękuję. Gdzie on jest teraz? Jeszcze jak to tak wybuchło pod koniec, to myślałem, że mnie wybuchnie.
Gratulacje.
W końcu.
Wszedłem na live i ci się udało X.
No i super. Mi- miło, miło, że wszedłeś, bo to, nie wiem, może dobra wróżba była. Dobra, to już mamy. Okej, lecimy dalej. Eee, wiem, co zrobimy, ale najwyżej spróbujemy zrobić. Idziemy pod Moga. Bo lepiej sobie go odblokować już, nie? Dobra, fuf. Dobrze wyszło. Teraz tak. Tunele. Tędy pójdziemy. Tędy pójdziemy i chyba sobie wezmę katanę. Kataną będziemy może tłukli, bo tam chyba się N P C pojawi i nie będę mógł przez ten teleport wejść. No i dupa. O, właśnie. Potka. Fajny hitek. Leciał. Pięknie. Świetnie, dobrze idzie. Tak bym powiedział nawet. Błąd. Uuu, to było bliskie. Myślałem, że koniec będzie. Ale dobra, ej, to, to, to było ten... Ponury kamień kowalski? Dobrze, bardzo dobrze. Krwawy szlachcic. O, Mareduwie.
A Orionek to co nie dzidzia?
O. O. Można to tak interpretować. <laughs> Co ja zrobiłem? Ty, bo ja zaraz się sam zabiję przez przypadek. Mhm. W najlepszym momencie to użył, nie? A wy polecacie jakąś broń na smoki? Na S L jeden? Czy nie ma żadnej godnej uwagi? O, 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 panie.
Jest taka trąbka, tylko ja trzeba farmik.
Trąbkę trzeba farmić? Jaka trąbka? Kto ma trąbki? Te moby w stolicy? Skurczę. Zbykno.
W stolicy.
W stolicy farmić trąbkę. A tu też masz immuta? Fajnie. Dobrze jest.
Źle, błąd, ginę. Mam fart. Dobra, po, po maluchu. A, myślałem, że podejdzie i dlatego to użyłem. Kolejny raz, kolejny raz. Pomysł. Ale pewnie jak to zrobię, to się wypieprzę od razu. Hop. <laughs> Oj kurde. No, mu zostaje naparstek życia za każdym razem i się wtedy najlepiej, bardziej, najbardziej, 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 najbardziej odpala. I gdzie on jest? No, dawaj mi tu, gościu. Fest. Cyk, trochę leczenia, bo ta krwawienie trochę wiadomo, że H P. Pięknie. Uuu. I teraz jesteśmy w tym momencie, gdy ginę. Jednak nie, jednak nie tym razem. W końcu. Zwykły mobek mnie tak dojechał, nie? Strasznie fajnie to wygląda. Hop. A jeszcze to. Myślę, że się uda tam dostać szybciutko. Ja bym jeszcze przeprowadził tak zwanego testa. No i co? Chyba Moga kulami się bije, nie?
To dobrze.
Tutaj chyba kule wchodzą w grę. Pyk. Oj, troszkę nie tak. Ale dobra, lecimy. Na testa. Zobaczymy, jak to tu będzie wyglądać. No, wygląda tak, że...
Wygląda tak, że zrolowałem atak i mnie trafił, po czym... Dobra, totalna kaplica. Jeszcze raz. I nawet ta moja obecna potka, no nie będzie w stanie mi uratować przed tamtym. A życia mam za mało, żeby to przeżyć. Więc teraz tak bardziej, wiecie. No panie. Chcę zobaczyć hit. Jak ja go klepię. Aha, idealny krok w tył. Dobra, ale fajnie go klepie. Nie wiem, ile wchodzi stagger, czy po dwóch, po trzech atakach, ale takie obrażenia to miłe obrażenia są. Dobrze, że tu jestem. To będę musiał tylko znaleźć sobie teraz łezkę i będziemy mogli z nim walczyć. Co do Maleni, no to będę musiał... A, dobrze mówicie.
Dodaj zgon.
Co do Maleni, to będę musiał psychicznie się nastawić. No i jeszcze Fortisaxa trzeba ubić, ale to sobie może faktycznie sprawdzę, jaką tą trąbką się walczy i może tą trąbkę użyję. Zobaczymy, zobaczymy. Tak czy inaczej, dzisiaj bardzo Wam dziękuję wszystkim. Miło było. Jutro też się będziemy widzieć o dziewiętnastej, więc jak ktoś chce, to ja od dziewiętnastej już tu będę. Też tak do godziny dwudziestej pierwszej w dniu jutrzejszym, a później jutro Wam tak w sumie nawet dam znać, jak to będzie wyglądać w środę, czwartek i piątek.